W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w historię wymykającą się prostym wyjaśnieniom. Temat życia po śmierci od wieków fascynuje i dzieli ludzkość. Czy po ostatnim oddechu czeka nas pustka, czy może coś zupełnie innego? W naszej kulturze często unikamy tego tematu, chowając się za stwierdzeniem nikt tak naprawdę nie wie. Ale co jeśli istnieją przypadki, które zdają się rzucać nowe światło na tę odwieczną tajemnicę? Dziś opowiem Wam historię z Indii. Historię kobiety, która twierdziła, że pamięta inne życie i która stała się kluczowym świadkiem na sali sądowej w sprawie dotyczącej swojej śmierci. Zapraszam na dzisiejszą historię.
Came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider went up the spout again.
Przenieśmy się do końca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, do małej, zapomnianej przez świat wioski na północy Indii. Gdzieś u podnóża potężnych Himalajów, nad brzegiem świętej rzeki Ganges. Tu w warunkach skrajnej biedy, gdzie gliniano-słomiane chaty były normą, a o bieżącej wodzie czy elektryczności można było tylko pomarzyć, mieszkała młoda kobieta imieniem Sumitra. Jej życie nie było łatwe. Wcześnie osierocona przez matkę, z ojcem, który wiecznie gonił za pracą, gonił za chlebem. Dziewczyna od najmłodszych lat czuła się bardzo samotna. Wyszła za mąż w wieku trzynastu lat za mężczyznę o imieniu Jagdish i zamieszkała z jego rodziną, ale nie przyniosło to ukojenia. Mąż również często wyjeżdżał do pracy. Jednak pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w jej życiu pojawił się promyk słońca. Urodziła swoje pierwsze dziecko, ukochanego synka. Macierzyństwo stało się dla niej wszystkim, sensem istnienia, wypełniając pustkę w sercu. Syna nosiła owiniętego w chustą przy piersi, tuliła i obsypywała miłością. Spokój i szczęście nie trwały jednak długo. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Sumitra zaczęła doświadczać czegoś przerażającego i niewytłumaczalnego. Pierwszy raz zdarzyło się to publicznie, gdy szła powodem. Nagle znieruchomiała. Jej ciało wyprężyło się w nienaturalnej pozie. Głowa odchyliła się do tyłu, palce rąk powykrzywiały się, a oczy wywróciły, ukazując niemal same białka. Po kilku minutach trans minął, zostawiając ją zawstydzoną i zdezorientowaną.
Z początku tłumaczyła to sobie stresem i przemęczeniem młodego macierzyństwa, ale ataki powtarzały się, stawały się coraz dłuższe, trwały nawet godzinami. Co gorsza, około maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku zmieniły swój charakter. Sumitra zaczęła podczas nich mówić obcym, zmienionym głosem. Czasem były to krzyki pełne paniki. Ktoś mnie bije w głowę, muszę chronić głowę, mówiła, kuląc się i zasłaniając rękoma. Innym razem szeptała gorączkowo, muszę się ukryć, jest bardzo ciemno. Rodzina była przerażona. Zwrócili się o pomoc do miejscowych znachorów, ale ci, badając ją, stwierdzili jedynie, że fizycznie jest zdrowa. Nie potrafili wyjaśnić jej stanu. W tym samym czasie, gdy Sumitra zmagała się z coraz dziwniejszymi atakami, około sto kilometrów dalej w mieście Shahjahanpur w stanie Uttar Pradesh, inna młoda kobieta, Shiva Dwivedi, przeżywała własny dramat. Jej życie było zupełnym przeciwieństwem losu Sumitry. Pochodziła z zamożnej, szanowanej rodziny bramińskiej. Odebrała staranne wykształcenie. Żyła swoim życiem, nieograniczana zasadami kast i tradycyjnych zwyczajów, w którym zwykle kobiety musiały się podporządkowywać. Wyszła za mąż za Deepaka, mężczyznę, którego kochała, ale który pochodził z niższej kasty. Mimo początkowej zgody rodziców Shivy na ten związek, jej teściowie nigdy jej w pełni nie zaakceptowali. Zawsze była dla nich kimś z innego świata. Według nich się wywyższała. Nie podobała im się jej niezależność, wykształcenie wyższe i pochodzenie. Po narodzinach drugiego syna Shivy, co ciekawe urodzonego niemal równocześnie z synem Sumitry, konflikt z rodziną męża zaostrzył się dramatycznie. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku atmosfera w domu Shivy stała się nie do zniesienia. Ciągłe kłótnie, napięcia, poczucie osaczenia. Shiva pisała w swoim pamiętniku o koszmarach sennych i wszechogarniającym stresie. Jej sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Ale wróćmy do Sumitry. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku podczas kolejnego transu, tym razem wyjątkowo spokojnego, wypowiedziała zdanie, które zmroziło jej bliskich. Za trzy dni umrę. Strach sparaliżował kobietę. Odizolowała się nawet od swojego ośmiomiesięcznego synka, bojąc się, że w trakcie ataku mogłaby go skrzywdzić. Opiekę nad dzieckiem przejęła teściowa. Mąż Sumitry, Jagdish, musiał zrezygnować z pracy zarobkowej, by być stale przy żonie. Nadszedł feralny dziewiętnasty dzień lipca. Sumitra spędziła dzień w domu, unikając wszelkiego ryzyka. Późnym popołudniem, gdy wydawało się, że przepowiednia się nie sprawdzi, wyszła na chwilę przed chatę.
Zobaczyła przyjaciółkę, pomachała do niej i wtedy znowu wpadła w trans. Upiorna poza, wywrócone oczy. Ale tym razem coś było inaczej. Jej ręce uniosły się i zaczęły szarpać jej własną głowę z przerażającą siłą. Przez chwilę mogło wydawać się, że kobieta sama złamie sobie kark. Nagle wszystko ustało. Przez chwilę z jej gardła wydobywał się dziwny, bulgoczący dźwięk, po czym zapadła przeszywająca cisza. Sumitra przestała oddychać. Znieruchomiała, jej twarz zastygła w niemym krzyku. Przyjaciółka zaalarmowała wioskę. Przybiegł miejscowy uzdrowiciel. Nie było tam prawdziwego lekarza czy szpitala. Po szybkim badaniu stwierdził brak pulsu, brak oddechu. Odwrócił się do zgromadzonego tłumu i powiedział: ona nie żyje. Rodzina pogrążyła się w rozpaczy. Wszyscy byli w szoku. Dopiero co kobieta, cała i zdrowa, wychodziła z domu, kilka minut później już nie żyła. Nastała cisza, ale zaraz po niej ludzie zaczęli się otrząsać. Zgodnie z hinduistycznym rytuałem ciało sztywne i wykrzywione złożono przed domem i rozpoczęto przygotowania do szybkiej kremacji. W tych warunkach, w gorącu i dużej wilgotności nie ma na co czekać. Zwyczajowo zaraz po śmierci ciało składa się na stosie i pali. W wiosce zapanował strach i niedowierzanie. Jednak zbliżał się wieczór i kobiety obmywały już ciało olejkami. Mężczyźni udali się w poszukiwaniu drewna na stos. Nagle jedna z kobiet krzyknęła, widząc drżenie powiek Sumitry. Chwilę później jej klatka piersiowa uniosła się gwałtownie. Sumitra zaczerpnęła tchu i usiadła, żywa. Radość z cudu szybko ustąpiła miejsca kompletnemu zdumieniu. Gdy mąż Sumitry pobiegł, by ją objąć, odepchnęła go z furią. Kim jesteś? Jak śmiesz mnie dotykać? Jestem żoną innego mężczyzny, krzyczała. Następnego dnia jej zachowanie stało się jeszcze bardziej alarmujące. Wybiegła z chaty, krzycząc: to nie mój dom, gdzie ja jestem? Zabierzcie mnie do mojej rodziny. Odrzucała męża, teściów i, co najboleśniejsze, swojego synka. To nie jest moje dziecko. Gdzie są Rinku i Tinku? Pytała, wymieniając imiona nikomu nieznane. Jej przemiana była totalna. Sumitra, prosta wiejska kobieta, analfabetka, nagle zaczęła płynnie pisać długie, spójne listy w literackim hindi, używając dialektu typowego dla miasta Shahjahanpur. Adresowała je do swojego ojca i innych członków swojej prawdziwej rodziny, błagając o pomoc. Pytała o bliznę na stopie, nie pamiętając wypadku z dzieciństwa, który ją spowodował. Inaczej wiązała sari, inaczej mówiła, inaczej się zachowywała. Była opryskliwa, obca, jakby zupełnie inna osoba zamieszkała w jej ciele.
Kiedy cała rodzina zasiadła do stołu, ona odmawiała jedzenia, mówiąc, że jedzenie jest ohydne, a naczynia brudne. Rodzina Sumitry była bezradna. Próbowali wszystkiego, by przywrócić ją do siebie, ale bezskutecznie. Miejscowy uzdrowiciel i bliscy uznali, że musiało dojść do uszkodzenia mózgu podczas śmierci lub że kobieta postradała zmysły. Pogodzili się z utratą dawnej Sumitry, starając się jedynie zapewnić jej bezpieczeństwo. Tak minęły trzy miesiące. dwudziestego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku przed ubogą chaty Sumitry zatrzymał się samochód. Widok równie rzadki, co niezwykły w tej wiosce. Wysiadł z niego starszy, elegancko ubrany mężczyzna, trzymając pod pachą pięknie oprawioną księgę. Zapukał, a drzwi otworzył mąż kobiety. Mężczyzna przedstawił się jako Ram Shia Tripathi. Powiedział, że dotarły do niego niezwykłe wieści. Listy i pogłoski o kobiecie w tej wiosce, która twierdzi, że jest jego córką, Shivą. Przyjechał osobiście sprawdzić te nieprawdopodobne doniesienia. Gdy Jagdish zawołał żonę, ta na dźwięk nazwiska gościa rozpromieniła się i wybiegła mu na spotkanie, rzucając mu się na szyję i szepcząc do ucha tato. Ram Tripathi był oszołomiony i początkowo sceptyczny. Usiedli przed domem, a on otworzył księgę, rodzinny album. Zaczął pokazywać zdjęcia. Sumitra bez chwili wahania, z niezwykłą pewnością siebie, rozpoznała każdą osobę, wymieniając jej imię, nazwisko i relacje z Shivą. To moja mama, to mój brat, to mój wujek, a to ty, tato, gdy byłeś młodszy. Rozpoznała około piętnastu osób bezbłędnie. Wreszcie Ram pokazał zdjęcie szwagierki Shivy. Twarz Sumitry stężała. Wskazała na nią palcem i powiedziała z mieszaniną strachu i złości: ona, ona jest zła, ona mnie zabiła. W tym momencie dla Rama Tripathiego wszystko stało się jasne. Łzy napłynęły mu do oczu. W tej chwili dla ojca świat zatrzymał się w miejscu. Patrzył na drżącą ze złości kobietę, która przed chwilą oskarżyła szwagierkę, wskazując na stare zdjęcie. Jej słowa pełne bólu brzmiały na bardzo wiarygodne. Ram nie miał już wątpliwości. W tej obcej, zdezorientowanej Sumitrze widział swoją utraconą córkę Shivę. Przytulił ją mocno, czując, jak łzy palą mu oczy. Przytulił ją mocno i łzy popłynęły mu z oczu.
Nie były to tylko łzy wzruszenia, ale gorycz dawno tłumionego żalu i wściekłości. Po chwili odsunął ją delikatnie, spojrzał w jej zapłakane oczy, a potem na rodzinę Sumitry, która w milczeniu czekała na wyjaśnienia. Jego głos, choć pełen emocji, stał się mocny, jakby chciał zmusić wszystkich do wysłuchania prawdy. Ram Tripathi, szanowany człowiek z Shahjahanpur, postanowił opowiedzieć historię, która na zawsze odmieniła jego życie. Historię o tym, jak stracił swoją ukochaną córkę. Shiva była dla Rama wszystkim. Inteligentna, pełna życia. Z marzeniami większymi niż prowincjonalne miasteczko, w którym dorastała. Szybko poznała swojego męża, ale jej małżeństwo stało się przekleństwem. Rodzina męża nie zaakceptowała jej niezależności, jej wykształcenia i jej ducha. Z każdym miesiącem atmosfera w ich domu stawała się coraz bardziej napięta. Listy Shivy do ojca pełne były strachu, a rozmowy telefoniczne kończyły się jej łzami. Czuła się jak w klatce, otoczona wrogością. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny. Po kolejnej gwałtownej kłótni nadeszła ta noc z osiemnastego na dziewiętnastego maja, która na zawsze okryła rodzinę Tripathi żałobą. Sąsiedzi Shivy zauważyli coś niepokojącego tamtej nocy. W mroku tylnym wyjściem z domu wyszła grupa ludzi. Wśród nich teściowa i szwagierka, ta sama, którą Sumitra wcześniej pokazała na zdjęciu. Prowadzili Shivę, a raczej nieśli ją, bezwładną, jakby była nieprzytomna. Sąsiedzi zaniepokojeni pytali, czy wszystko w porządku, czy potrzebna jest pomoc. Usłyszeli tylko szorstką odpowiedź, że Shiva źle się poczuła i jadą do szpitala. Ale nikt nie kierował się ku drodze. Zmierzali w stronę odludnych torów kolejowych. Ram z trudem panował nad sobą, wspominając tamte wydarzenia. Wyobrażał sobie swoją córkę, być może odurzoną, przerażoną, otoczoną przez ludzi, którzy powinni ją chronić, a zamiast tego pałali do niej nienawiścią. Wśród nich była szwagierka, która, jak twierdziła teraz Sumitra, zadała śmiertelny cios ciężką cegłą. Jedno brutalne uderzenie w tył głowy odebrało Shivie życie. W chacie zapadła grobowa cisza, przerywana jedynie cichym szlochem Sumitry i ciężkim oddechem Rama. Opowiadał, jak mordercy z zimną krwią ułożyli ciało Shivy na torach, by upozorować samobójstwo lub wypadek. Liczyli, że nadjeżdżający pociąg zetrze wszelkie ślady ich czynu. Ale ich plan nie był doskonały.
Ciało odnaleziono, zanim pociąg zdążył je zniszczyć. Ram, gdy dotarł na miejsce, zobaczył ranę głęboką, straszliwą z tyłu głowy. Nie było śladów zmiażdżenia, żadnych innych obrażeń, tylko ten jeden cios, zadany z premedytacją. Władze uznały jednak to za samobójstwo, ale Ram wiedział, że to kłamstwo. Zanim jednak zdążył powalczyć o sprawiedliwość, rodzina męża Shivy zadziałała. Ciało zostało poddane kremacji. Dowody zniknęły, a prawda została pogrzebana wraz z prochami jego córki. Wspomnienie Sumitry, strach przed ciosem, ciemność, uczucie zdrady zaczęło układać się w spójną, przerażającą całość. Rodzina, która słuchała tej opowieści, patrzyła na Sumitrę z mieszaniną lęku i współczucia. Zrozumieli, że nie mają do czynienia z szaleństwem. To, jak zachowywała się kobieta, było echem straszliwych wydarzeń. Opowieść Sumitry, potwierdzona przez jej ojca, stała się sensacją. Przyciągnęła uwagę naukowców, w tym doktora Iana Stevensona z Uniwersytetu Virginii. Jego zespół skrupulatnie zbadał sprawę, przeprowadzając liczne wywiady i analizując fakty. Doszli do wniosku, że oszustwo jest wysoko nieprawdopodobne. Sumitra, niepiśmienna kobieta z odizolowanej wioski, nie mogła w normalny sposób zdobyć tak szczegółowej wiedzy o życiu, rodzinie, a nawet intymnych szczegółach i okolicznościach śmierci Shivy Dwivedi. Jej nagłe nabycie nowych umiejętności językowych, zmiana osobowości i dialektu, rozpoznawanie ludzi i miejsc w Shahjahanpur, co potwierdzono podczas późniejszych wizyt, wszystko to składało się na jeden z najbardziej zagadkowych i dobrze udokumentowanych przypadków sugerujących reinkarnację. Ram Tripathi, uzbrojony w zeznania Sumitry i własne przekonanie, doprowadził do wznowienia śledztwa w sprawie śmierci córki. Oskarżono teściową Shivy, jej szwagra i szwagierkę o morderstwo. Sumitra zeznawała w sądzie, opowiadając swoją historię. Jednak sąd, mimo iż sprawa była bezprecedensowa, uznał jej zeznania za niewystarczający dowód w świetle prawa karnego. Oskarżeni, którzy konsekwentnie zaprzeczali winie, zostali uniewinnieni. Mimo braku wyroku skazującego dla rodziny Shivy, prawda była oczywista. Zaakceptowali Sumitrę jako swoją powracającą córkę. Sumitra żyła dalej, utrzymując niezwykłą podwójną tożsamość i bliskie relacje z obiema rodzinami.
Tą, w której się urodziła i tą, do której wróciła. Często odwiedzała Shahjahanpur, spotykając się z Ramem Tripathim i synami Shivy, Rinku i Tinku. Zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, pozostawiając po sobie historię, która do dziś stanowi wyzwanie dla naszego pojmowania życia, śmierci i świadomości. Historia Sumitry i Shivy z pewnością zmusza do refleksji. Czy to możliwe, by świadomość przetrwała śmierć ciała i znalazła nowe schronienie? Czy to przypadek reinkarnacji, opętania, a może skomplikowany mechanizm psychologiczny, którego jeszcze nie rozumiemy? Niezależnie od interpretacji, jest to opowieść, która pozostaje w pamięci. A co wy o niej sądzicie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Będzie to dla mnie ogromnym wsparciem. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć.